Witam, Ogniwo Eko Plus Plus 16 kW. No tradycyjnie. Dzisiaj chciałbym się pochwalić, zacząłem już czwarty sezon palenia tym kociołkiem, eksploatacji tego kociołka. Dla mnie rewelacja, jeśli chodzi o moją opinię. Lato, 3 miesiące z małym hakiem, postój kociołka. Oczywiście była walka z wilgocią i tak dalej. Wydaje mi się, że bardzo fajny sposób, czyli jaki zastosowałem, czyli non-stop pracowała pompa CO na bardzo małej mocy i na 100% był otwarty siłownik na centralne ogrzewanie. Kocioł był suchutki. Do tego jeszcze olej roślinny, ale teraz wiem, że olej roślinny jest zbyteczny do tego, bo kocioł będzie suchy. Natomiast no, trzeba było zaglądać, pilnować, bo rdza w trakcie postoju kociołka jest niesamowita. W czym rozpocząłem sezon, w jakim trybie? No oczywiście w moim ulubionym, czyli w Ekoalu. Ekoal leci, kociołek leci już ponad 2 tygodnie, czy albo 2 tygodnie z małym hakiem inaczej. Parametry typowe, korekta 0, czas pracy 5 sekund i 60 minut postoju. Z ciekawostek powiem tak. Bardzo nisko zacząłem prowadzić kociołek od 50 stopni, dla Ekoala oczywiście. Ostrość, ostrość, jak zwykle walczę z ostrością. 50 stopni, bardzo nisko, ktoś może powiedzieć: człowieku, co robisz, przecież wszyscy gadają 60 stopni i tak dalej. Dobra, okej, ale łamię jakby standardy, przeglądając sterowniki innych użytkowników, którzy mają kotły po 10-12 lat i tam wszyscy praktycznie jadą na takich niskich temperaturach i jakoś o dziwo te kotły żyją. No cóż, jest temperatura powrotu 50 stopni i pod to w zasadzie będę teraz w tym sezonie podciągał pracę kotła, a nie pod temperaturę samego kotła. Z ciekawostek jeszcze powiem tak, zanim pokażę, jak to się pali, a jaką mamy temperaturę, bo przy 55 wiadomo, jak działa Ekoal, 50 plus 5 stopni się to zaraz odstawi. A to może jeszcze najpierw zajrzymy do popielnika. Oczywiście zacząłem na tym najsłabszym moim opale, czyli Retopalu. Tak wygląda popiół. Osobiście jestem z niego zadowolony. To jest popiół po 2 dniach, niestety, niestety. W takich temperaturach, piękna pogoda, 18, 20 parę stopni na dworze. Tak niestety pali Retopal, ale jak widać pali idealnie. Jest spalony idealnie, niestety. Niestety jest bardzo dużo hasia. Otworzę teraz Komorę spalania, palnik uszczelniony w tym sezonie na silikonie pierwszy raz po 3 latach i deflektor. Zastosowałem 2 dni temu deflektor, ale celowo. 2 tygodnie naprawdę leciał kocioł bez deflektora. Opylenie ścianek jest minimalne, praktycznie wcale. Gdzieś tam zaczyna mi nawet ładnie przebijać stal, ale bez deflektora, powiem tak, po wysmarowaniu kotła latem tym olejem roślinnym, bardzo ładnie on się wypalił, wysuszył mniej więcej dotąd. O. Tutaj być może na dole widać takie czarne jeszcze plamki, to jest do mnie do wydrapania, to jest nawet jeszcze, bym powiedział, tłuste z tego oleju. Jeszcze nawet nie odeszła tutaj ta spalona powłoka nagaru. Tu z tyłu jeszcze widać, o, to jest do wydrapania wszystko, to nie chciało jeszcze odpaść bez deflektora. Deflektor powoduje to, że ten ogień, ta temperatura tutaj schodzi trochę niżej i nawet lepiej to wpływa na dogrzanie powrotu, czyli tej dolnej części palnika, znaczy nie palnika, a popielnika czy kotła. Ja kiedyś Wam pokażę, jak niska temperatura jest w samym popielniku przy bardzo wysokiej temperaturze kotła. No pali to ładnie, niestety na początek, ja mam lepsze opały oczywiście, na początek retopal. Takie coś się robi, ale to spadnie, widzieliście w popielniku co jest, to się samo rozsypie, o, bo to jest bardzo kruche, delikatne. Nie chcę sobie tu zakopcić kotłowni w tym momencie, ale to jest wszystko pyłek. Niegroźne, niegroźne na tą porę roku. Dobra, to by było tyle z kociołka, pięknie się pali. Ocena jeszcze za wcześnie, żeby cokolwiek oceniać. Z ciekawych rzeczy, jakie zastosowałem teraz w tym sezonie, po przemyśleniach letnich i tak dalej, oczywiście konsultacjach tam z kolegami, to jeszcze jest coś takiego, już pokazuję, obwód CO1. Też do opinii. Do opinii, do dyskusji. Myślę, że jeszcze coś wykręcę na ten temat. Trochę patrzę przez telefon na swój sterownik, więc tak muszę czasami przesuwać, żeby coś widzieć. Regulator pogodowy idzie od samego początku. W tym roku nie zastosowałem w ogóle autolatu. Być może tam wcześniej było na początku parę godzin, 2 dni może, ale zrezygnowałem z autolata. I leci regulator pogodowy. Oczywiście to jest dla tych, którzy mają potencjalnie siłowniki na swoich zaworach mieszających 4D czy 3D, tak? Regulator pogodowy, wysterowałem go po doświadczeniach z pracą ciągłą pompy latem. Przepraszam za ostrość, walczymy z tym.
Regulator pogodowy leci na bardzo niskiej histerezie. 32 stopnie dla plus 10 stopni temperatury zewnętrznej. Górna minus 10 na razie nas nie interesuje, aczkolwiek też jest ważna. Jest 40 stopni ustawione. Mógłbym jeszcze to spłaszczyć do 35 stopni można by zrobić. I pokażę Wam na wykresie mniej więcej, że bardzo podobnie to pracuje jak autolato. Również zamyka się siłownik do zera, ale pracuje non-stop pompa ciepła, pompa CO, przepraszam. Gdzieś tam inna tematyka mi już lata po głowie. Pompa CO nadal pracuje non-stop i zupełnie inaczej, bardzo delikatnie ten kociołek idzie. Nie ma tego szoku takiego termicznego typowego dla autolato, czyli kocioł kiedy się wyłączy i tak dalej, wszystko stanie, buch, temperatura do góry. Albo szoku termicznego, kiedy kocioł się załączy później w trybie zimowym po południu czy wieczorem. Z ciekawostek, które też spróbuję tam gdzieś omówić, obserwuję na razie, jest czas reakcji siłownika 240 sekund. W tej chwili i planuję jeszcze więcej wyciągnąć, ale o tym być może później. Teraz sobie przejdziemy do komputera. A pochwalę się tak jeszcze bardzo skromnie, głupio, prymitywnie jeszcze, ale zrobiłem sobie oddzielne zasilanie w kotłowni do bojlera i do kociołka, wszystko na osobnych eskach wewnętrznie przy piecu, żeby trochę sobie polepszyć komfort ewentualnie eksploatacji. W tej chwili kocioł się wyłączył. Nic nie dmucha, ale retopal się pali. No powiem Wam, że to się pali. No tyle, że sypie taką ilością hasia, że masakra. Idę w tej chwili do komputera. Proszę bardzo, 50 stopni na kotle zadana temperatura, 55,8, 9. No teraz trochę będzie rosło, bo nie pracuje w tej chwili. Przed chwilą pracowała pompa CWU, teraz nie pracuje. Niestety ta ostrość nie jest najlepsza. Trochę będzie rosła ta temperatura kociołka i tyle. 47 jest na CWU. Teraz właśnie się dogrzewało. Oczywiście wskaźnik poziomu paliwa, temperatury 23,7 w mieszkaniu. Regulator pokojowy na 22,8 ustawiony. Nie ma na razie co działać. Bardzo nisko idzie sobie temperatura na grzejniki. Praktycznie grzejniki są teoretycznie zimne. Ta temperatura 26, 28 stopni, która jest zadana automatycznie przez regulator, W tej chwili nawet widzicie, działa gdzieś tam siłownik. 23% rzekomo otwartego zaworu, a tylko 26 stopni czy 28 chce podać sterownik na grzejniki przy tym regulatorze pogodowym, przy tej tak zwanej pogodówce na CO. Ok, jestem już przed komputerem, trochę inny głos z pewnością, ale postaram się równie króciutko, żeby nie nagrywać tasiemca, których nikt raczej wtedy nie ogląda. Generalnie jak wygląda kociołek po tych paru minutach, kiedy podszedłem do komputera, jak widać temperatura podeszła pod 60 stopni, które by wszyscy chcieli mieć, oczywiście producenci i tak dalej, żeby tyle było. Można bardzo ładnie wysterować kociołek przy 50 stopniach nastawy, do tego w EcoAlu, oczywiście powtarzam, dotyczy to sterownika również EcoAl, nie jakiegoś tam innego, żeby bardzo ładnie pracował, zaraz pokażę. Generalnie regulator pokojowy 22,8, 23,6, cieplutko, bardzo przyjemnie w domu. Wiadomo, jak widać, temperatura w międzyczasie na CWU nie spadła, bo nikt nie korzystał w tym momencie z ciepłej wody. 23% rzekomo otwartego zaworu, ale bardzo niziutka temperatura, 28 stopni idzie na grzejniki. W całym układzie jest taka temperatura, więc to jest praktycznie nieodczuwalne, ale moim zdaniem bardzo stabilnie wpływa to na pracę kotła. Spaliny, on kocioł stoi, więc stosunkowo niskie 61 stopni, o dziwo, bardzo niskie w tym sezonie, ale tak jak widzieliście wcześniej, podkręcałem gdzieś zawirowacze. Nie mam pojęcia, czy to w jakikolwiek sposób wpływa. No jest deflektor, deflektor zdecydowanie obniża temperaturę spalin. I jest palnik na silikonie, trudno mi na razie to ocenić. Zobaczmy ten wykres, o którym mówiłem, bo to jest istotne. Nieważne, co tu kto zaobserwuje, bo dla jednych to jest dobry wykres, dla innych to będzie zły wykres. Bardzo stabilnie kociołek pracuje w nocy, gdzieś tam do godziny 8. Oczywiście to było uwarunkowane tym, że nikt w tym czasie nie korzysta z CWU, w związku z tym kocioł pracuje idealnie. Przychodzi CWU, podgrzanie pierwsze, trochę jest spadek temperatury kotła i powrotu oczywiście, który biegnie praktycznie równolegle i podbicie. Później kocioł stoi. Tutaj po zaworze 4D w moim przypadku widać, że kocioł pracuje w trybie zimowym, ale zawór na centralne ogrzewanie się zamknął do zera. Tak pracuje właśnie regulator pogodowy przy bardzo niskiej krzywej, jak praktycznie tryb autolato, ale nie ma takiego mega dużego szoku temperaturowego na kotle. Tutaj przykładowo widać, że kociołek stoi aż 3 godziny, bo od 11 tam powiedzmy 08 aż do godziny prawie 15, 14:48, tak po wykresie spalin można to złapać. W międzyczasie co 60 minut jest godzina 12, 13 i 14, co 60 minut tryb podtrzymanie. Jeszcze być może mógłbym go sobie wyciągnąć trochę dłużej. Także nawet ten retopal dość dobrze trzymie, mimo że sypie hasiem, ale to jest słabiutki opał 24 MJ, więc coś za coś. No i to tyle. Szczególnie dzisiaj była sobota, piękna, piękna pogoda, na dworze dużo roboty, nie było zbyt dużego zużycia ciepłej wody, dlatego też tak to wygląda, jak wygląda, ale proszę zwrócić uwagę na jedno, przy 50 stopniach zadanej temperatury w trybie ekolo i tych nastawach, które tam pokazałem na komputerku przy kociołku, kocioł jedzie sobie tak płynnie 56 stopni, z powrotem 52 na takim średnim poziomie do 51 stopni. No wszyscy chcą mieć powrót 50 stopni. Jest, jest i tego się właśnie będę trzymał. Nie tej górnej granicy temperatury kotła, o której wszyscy mówią 60-65 stopni, bo tak naprawdę to chyba jest moim zdaniem spalony niepotrzebnie opał. Aczkolwiek są też i takie opinie, z którymi mogę się zgodzić do dyskusji, że w sumie to nie ma znaczenia specjalnie, czy jak cały czas ciągniesz kocioł na wysokich temperaturach, to specjalnie to tam gdzieś pożera dużo opału. No ale taka psychologiczna tematyka jest, gdzieś tam siedzi w głowie i tyle. No cóż, to by było tyle, 80 stopni średnio temperatura spalin. Być może wydaje się komuś nisko, ale powiem tak, tak wysuszyło mi strasznie komin. No nie będę tego już pokazywał, bo to by był film tasiemiec znowu. Ładnie wysuszyło komin w okolicach przynajmniej pieca. No jest ciepło na dworze, więc nie ma żadnych skroplin na w ogóle całym przewodzie kominowym murowanym, że tak powiem, stara generacja komina. 3 lata gdzieś tam wcześniej mnie straszyli, stary, nie dasz rady bez jakiegoś wkładu, wsadu do komina. Okazuje się, że można. Na razie tyle. Myślę, że rozwinę tematykę jeszcze. Jeszcze statystyki. Oczywiście mnie można podglądać, tak? Tutaj macie mojego nika, albo trochę inaczej znajdziecie. Tu jest nazwa sterownika. Znajdziecie to sobie statystyki. No tutaj takie jest na razie średnie zużycie. Kocioł był odpalony 30 września i leci teraz non-stop. Jest ciepło, spalanie spadło, było chłodniej, automatycznie poszło w górę. No tak to jest niestety, nic za darmo.
Ustawienia być może są w tym momencie nieistotne. Kocioł, tak jak mówiłem, pracuje tylko i wyłącznie w trybie zima z regulatorem pogodowym dla CO, bo jest jeszcze regulator pogodowy dla kotła, ale nie stosuję tego. W tej chwili 28 stopni leci na grzejniki. Może jeszcze się zastanowię, czy nie obniżyć, ale nie wiem, jaka jest prognoza pogody obecnie na kolejny tydzień. Zobaczymy, może jeszcze zmienię tą krzywą. W każdym bądź razie, regulując tą temperaturą krzywej grzanej, bardzo fajnie można sterować sobie kociołkiem. No i oczywiście czas reakcji 240 sekund. Pytanie, kto taki czas ma u siebie ustawiony, jeśli oczywiście ma siłownik. Ja testuję i niebawem przejdę do 300 sekund i nawet więcej. Z ciekawości, to na przyszłość w każdym bądź razie, nie na teraz. No cóż, to by było tyle. Dzięki, na razie.